Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, sobota. Jesteśmy tuż przy moście granicznym do D D R-u w Zgorzelcu. Tutaj powiedzieli ludzie, żeby iść koło tego parku na skróty gdzieś i tam będzie most graniczny gdzieś blisko, więc tutaj jest wodopój, woda dla konia, dla psa, dla kota, z Żoliborza i tak dalej, więc w takim parku jesteśmy tutaj na końcu Zgorzelca, yy, zaraz przy moście granicznym, żeby przejść do D D R. Więc tutaj, jak widać, suweren sobie przerwę na służbowego papierosa robi, żeby zobaczyć, jak działa szybko łącze internetowe, widać i te sprawy. Więc no więc teraz dzielnie suweren sprawujący swoją władzę samodzielnie już wiele lat, poza jakąś tam parszywą zmianą, bo jak widać, to chyba Beata Szydło była w błędzie, no bo myślała, że ta zmiana będzie jakaś taka dobra i tak dalej, a się okazało, że jednak to jest zmiana parszywa. No więc suweren poza tym wszystkim sprawuje swoją władzę i jest wszystko w porządku. Piękne niebo mamy dzisiaj w Zgorzelcu. Z Wrocławia był P K P o szóstej dziesięć do Zgorzelca, ale ciutkę się jakoś tak spóźnił i ludziom te, ten pociąg uciekł do, do D D R-u, więc tam no ich energie nie były najlepsze. Taka woda, woda w miarę czysta, zaraz sprawdzimy jej P H tej wody i tak dalej. Dobrze, czyli głównym zadaniem suwerena dzisiaj w sobotę jest, aby znaleźć parszywego bandytę międzynarodowego złodzieja okradającego czterdzieści milionów Polaków i ich wszystkich yy, no, pobratymców, kolesi, kumpele, sądowniczki, sędziny, prokurwatorki, pomocnice i tak dalej. Więc okazało się, że na celownik się pokazała jakaś taka nie wiadomo jaka prokurwatorka z prokurwatorii nie wiadomo jakiej gdzieś tam z Wrocławia, na jakimś śródmieściu czy jakoś tak, nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, Natalia Zemła. Natalia Zemła. Natalia Zemła. Shame on you! Shame on you, Natalia Zemła. Shame on you! Shame on you, Natalia Zemła. Ty nie wiesz, dowodzie osobisty, plastikowy, wystawiony na korporacyjne nazwisko Natalia Zemła. Ty nie wiesz, co, co ty osobniczko robisz w ogóle. Ty teraz grzeszysz i jesteś współodpowiedzialna za przestępstwo dużego kalibru, ponieważ to ty będziesz ciągnęła, Natalia Zemła, koszty sądowe.
Twój poprzednik, prokurwator yy, Marcin Kaczmarek. Shame on you, Marcin Kaczmarek. Shame on you, Marcin Kaczmarek. Shame on you, Marcin Kaczmarek. Prokurwator, prokurwatori, nie wiadomo jaki gdzieś tam z Wrocławia. Nie mógł nic przez trzy lata, nie mógł nic zrobić przez trzy lata, a ty, nie wiem ile masz lat i jakie masz doświadczenie w tym kurwidołku sędziowsko-prokurwatorskim w tym Wrocławiu, że ty bierzesz po tak doświadczonym prokurwatorze, który nic nie wskórał, i ty robisz koszta sądowe trzydziestu ośmiu milionom Polaków. Jak ty możesz, Natalia Zemła? Obudź się! Ty dowodzie osobisty! Zapytaj się prywatnie i pocztą pantoflową swojego szefostwa, to by ci powiedziało, że jesteś na straconej pozycji, nic nie wskórasz, ale robisz to, żeby ciągnąć koszta sądowe. Więc współuczestniczysz w zorganizowanym złodziejstwie, więc jesteś złodziejem. Natalia Zemła, jesteś złodziejem, bo dołączyłaś się do, do jakiegoś gówna, żeby koszta sądowe robić w podatkach ludziom. Drodzy suwereni, mam nadzieję, że was poinformowałem o tym, że Natalia Zemła odgrzewa stare sprawy, których nikt nie pociągnął, po to, aby nabijać wam to w podatkach, więc teraz już o tym wiecie. Więc macie prawo, Polacy i suwereni, skontaktować się z prokurwatorką prokurwatorii nie wiadomo jakiej, gdzieś tam we Wrocławiu, Natalia Zemła. Macie prawo ją wyciągnąć stamtąd i pogadać już tak poważnie, że ona nabija wam koszty w podatkach. Łatwą, piękną robotę będzie robiła, że pro- prokurator, który ma duże doświadczenie zawodowe już przed emeryturą, nic nie pociągnął, a ty będziesz to robić. Natalia Zem- Zemła, błogosławieństwa Bożego to ja nie wiem, czy ty dostąpisz, wiesz o tym, ale grzechów i karmy to ty se narobisz. Dzięki.